Siemanko, ja nazywam się Miłosz i chciałbym was powitać dzisiaj na kanale, który nazywa się Symulowana FIFA, jak sami widzicie. Na czym to będzie wszystko polegało? Nie owijając, chciałbym od razu przejść do rzeczy. No jak sama nazwa wskazuje, możecie się domyślić, że na tym kanale zobaczycie dużo symulowanej po prostu <laughs> FIFA. Tak, głównie chciałbym się skupić na symulowaniu jak na razie Ligi Mistrzów. Będzie to wszystko polegało na tym, że ja symuluję mecze grup takie, jakie są w rzeczywistości, nawet w tych samych terminarzach, które będą grane mecze w danych, w danych dniach w Lidze Mistrzów, żeby zachować tą zgodność kalendarzową właśnie z rzeczywistością. W tym, w tym samym momencie oczywiście co mecze na żywo, ja będę symulował jakby te mecze w Fifie. Oczywiście będzie podział na grupy, tak jak to powinno wszystko być, zaraz wam je wszystkie przedstawię. I pierwszym zamysłem jest właśnie symulowanie Ligi Mistrzów. I wszystko będzie się działo jak na razie w FIFA dziewiętnaście, dlatego że chcę właśnie zachować tą zgodność kalendarzową. No a jak wiadomo, FIFA dwadzieścia wychodzi dopiero pod koniec września, no to już będzie praktycznie druga kolejka Ligi Mistrzów, więc na razie zostawimy to, sama Liga Mistrzów będzie symulowana w FIFA dziewiętnaście. Co dalej? Bo to wszystko nie zakończy się oczywiście na Lidze Mistrzów. W dalszym, w dalszym planie było też symulowanie Ligi Europy, ale niestety prawie że połowy zespołów z Ligi Europy no niestety w FIFA dziewiętnaście nie ma i podejrzewam, że w FIFA dwadzieścia też ich nie będzie, a jeśli się coś y, zmieni, jeśli zobaczymy oczywiście w FIFA dwadzieścia jakie będą y, teamki, kluby, no to zobaczymy, jeszcze zadecydujemy, najwyżej nadgonimy terminarz. Y, dalej, co chcę symulować? Chcę też symulować ligi. Oczywiście tak, Ekstraklasa, w przyszłości myślę Premier League i, i tak dalej, inne ligi. Część z tych lig nie będzie tylko i wyłącznie symulowana, tak jak to wygląda symulacja normalnie, że komputer steruje dwoma drużynami i jakby symuluje wynik meczu, tylko chciałbym też symulować ja ręcznie te mecze, czyli ja jeden na jeden gram z moim bratem, na przykład Ekstraklasa, weźmy pod lupę Ekstraklasę. osiem kolejek, czy bo szesnaście drużyn, na przykład raz na tydzień będzie cała kolejka, jeden odcinek z całą kolejką meczy z, z danego tygodnia i my wszystkie mecze z, z bratem zagramy, czyli osiem meczów jeden na jeden, on gra jedną drużyną, ja gram drugą drużyną, no i ja później to oczywiście wszystko zestawię, cała kolejka będzie ze skrótami wszystkich meczów, najważniejszych sytuacji, może nawet tylko bramki, żeby nie trwało to jakoś bardzo długo. I też jest taki pomysł, żeby nagrywać normalnie mecze, a nie symulować tylko, nie dawać symulować jakby tych meczów tylko komputerowi czy tam konsoli, yy, tylko żeby też grać te mecze, tak?
Nie, no oczywiście no, liga już wystartowała jakiś czas temu, Polska na przykład, i to trzeba będzie nadgonić, żeby te kilka kolejek po prostu no, no nadgonić, tak jak mówię, tak, żebyśmy nie zaczynali od ósmej, żeby to było od po pierwszej kolejki, od początku, to tak to zrobimy. Ekstraklasa i inne ligi grane i symulowane będą już od FIFA dwadzieścia. Ja na razie do tego czasu, zanim FIFA dwadzieścia nie wyjdzie, skupię się na FIFA dziewiętnaście i samej Lidze Mistrzów, bo to też zajmuje trochę czasu te, te gry, te mecze symulować, fajnie to zmontować, bo zobaczycie, że montaż też będzie dosyć oryginalny. Nie będzie to sama czyste, czysta symulacja, tylko będą dodane efekty, różnego rodzaju grafiki, także zobaczycie, jak to będzie wszystko wyglądało. Liga Mistrzów będzie wychodziła w poniedziałki i środy, a inne ligi będą do ustalenia. W tygodniu, w którym nie będzie Ligi Mistrzów, bo oczywiście Liga Mistrzów co dwa tygodnie, będę robił taki filmik z zestawieniem symulacja kontra rzeczywistość, czyli zestawienie statystyk zawodników w naszej symulacji i na żywo, jak to wyglądało, sytuacja w grupach, jak wygląda, wyniki meczów, jakie były poszczególne. Takie po prostu porównanie rzeczywistości z naszą symulacją. Słuchajcie, to jest tak pokrótce powiedziane, jak to będzie, na czym będzie polegał ten kanał. Wszelkie pytania, niejasności piszcie w komentarzach, ja postaram się na nie odpowiedzieć. No i też zobaczycie już w, jakby w praniu, jak, jak to wszystko wygląda. I już w dzisiejszym odcinku zobaczycie pierwsze osiem meczów, osiem meczów, powtarzam, dlatego że to będzie podzielone. szesnaście meczów jest w kolejce oczywiście, ale w poniedziałek wychodzi osiem i w środę drugie osiem meczów, czyli tak jakby w cały tydzień będzie jedna kolejka rozegrana. Także to na tyle i przejdźmy od razu do omówienia grup. No i oczywiście grupa A to jest Klub Bryż, Galatasaray, P S G i Real Madryt. W grupie B Bayern, Victoria Pilzno, która zastępuje Crvenę Zvezdę, której nie ma w FIFA, Olympiakos i Tottenham. W grupie C mamy Atalantę, Dynamo Zagrzeb, Manchester City i Szachtar Donieck. Grupa D to Atletico Madryt, Bayer Leverkusen, Juventus oraz Lokomotiv Moskwa. W grupie E mamy K R C Genk belgijski, Liverpool, Napoli oraz, oraz R B Salzburg. W grupie F Barcelona, Borussia Dortmund, Inter oraz Slavia Praga. W grupie B Benfica, Olympique Lyon, R B Lipsk i C S K A Moskwa, która zastępuje Zenit Sankt Petersburg, nieobecny w FIFA dziewiętnaście. No i na sam koniec grupa H, Ajax Amsterdam, Chelsea, L O S C Lille oraz Valencia. Tak to wygląda. Wszystkie grupy wyglądają dokładnie tak samo jak oczywiście w rzeczywistości. No i słuchajcie, nie przedłużając, będziemy powoli przechodzili do pierwszego meczu, pierwszej symulacji. No i zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wyglądało, czy będą jakieś sensacje, czy będą fawor-, faworyci. No i lecimy.
Dzisiaj znajdujemy się na Turk Telekom Arena, który mieści pięćdziesiąt dwa tysiące ludzi. Jest to jeden z najgłośniejszych stadionów świata, co możecie słyszeć właśnie za mną, jak kibice Galatasaray dopingują swój zespół, który dzisiaj mierzy się z P S G, z P S G. Zobaczmy, jak ten mecz się zacznie już na sam początek. Louis Ndiama kontuzjowany. W drugiej minucie mamy żółtą kartkę dla Marcao. Ależ to jest doping, no i Verratti trafia na, dwa, na jeden do zera w dwudziestej piątej minucie. Także P S G, nie no tak jak się wszyscy spodziewali, P S G jest faworytem. Tutaj ale Lins, który wchodzi za Louis Ndiamę, trafia na jeden do jednego. Ależ mamy niesamowitą euforię na stadionie, no i czy ten wynik się utrzyma? Proszę Państwa, no to jest niesamowita sytuacja. Galatasaray chyba zremisuje, tak jest, to jest koniec tego spotkania. Galatasaray niespodziewanie, można powiedzieć, że to jest mała sensacja, remisuje z P S G, mamy wiwat i fetę na stadionie. jeden do jednego w Turcji. Przed nami mecz Dynama Zagrzeb z Manchesterem City. Widzimy, jak przed meczem, godzinami już przed meczem, kibice z całej Chorwacji jechali na ten mecz. No i przechodzimy już bezpośrednio na stadion Maksimir Stadion, który wybudowany został w tysiąc dziewięćset dwunastym roku i mieści trzydzieści osiem tysięcy miejsc. Zobaczmy, jak ten mecz się potoczy. Tutaj także zdecydowanym faworytem już potwierdza to Kun Aguero. W trzeciej minucie trafia na jeden do zera, ale pomimo tego i tak cały czas bardzo dobra atmosfera i doping na stadionie Dynama Zagrzeb. I mamy czerwoną kartkę dla Laporte i to może pokrzyżować plany Manchesteru City, ale jednak nie, bo Aguero, Aguero i jeszcze Riyad Mahrez w sześćdziesiątej pierwszej minucie to już jest trzy do zera. Totalna deklasacja Manchesteru City na wyjeździe w Zagrzebiu. Czy ten mecz się tak skończy? Chyba tak. Mamy gwizdek i trzy do zera Manchester City wygrywa z Dynamem Zagrzeb. Przechodzimy już na stadion Realu Madryt, wielkiego Realu Madryt. To jest Santiago Bernabeu, przepiękna atmosfera, osiemdziesiąt jeden tysięcy ludzi na stadionie. Jest to jeden z największych stadionów świata. Posiada nawet wybudowaną własną linię metra. Wsłuchajmy się w ten hymn. Przechodzimy już do meczu, kibice cały czas śpiewają hymn. Real Madryt zmierzy się z Klub Bryż belgijskim. Zobaczmy, jak dzisiejszy, zwróćmy uwagę może na składy na sam początek. Benzema, Asensio i Vinicius Junior na przodzie. I mamy także cały czas piękny doping ze strony madryckich fanów. Już Toni Kroos uszczęśliwia wszystkich na stadionie jeden do zera i za chwilę Vinicius Junior kilka minut później podwyższa na dwa do zera. No i czy Klub Bryż już na kolanach? Vinicius Junior po raz drugi. Mamy trzy do zera. No i to już jest chyba deklasacja. Ależ mamy emocje na stadionie. Czy jeszcze coś tutaj się wydarzy? Końcówka meczu, jeszcze Karim Benzema dokłada swój udział w tym meczu. No i to jest cztery do zera, totalna deklasacja, no ale chyba wszyscy mogli się tego spodziewać, że Real Madryt w tym meczu powinien poradzić sobie bez większych problemów.
Proszę Państwa, jesteśmy na stadionie Tottenhamu Hotspur. sześćdziesiąt dwa tysiące miejsc jest w stanie pomieścić ten stadion. Koszt wybudowania tego stadionu to bagatela osiemset milionów dolarów. No i cały czas hymn, kibice śpiewają e, kogutów. No i zobaczmy, ruszamy, bo to jest klasyk. Tottenham podejmie Bayern Monachium z Robertem Lewandowskim, z naszą gwiazdą, polską gwiazdą na czele. Zobaczmy, czy kto tutaj pierwszy wyjdzie na prowadzenie. I Robert Lewandowski trafia! Ależ niesamowita sytuacja. I zaraz Serge Gnabry ze swoją cieszynką. Mamy dwa do zera. Niesamowita sytuacja w Tottenhamie. Na stadionie Tottenhamu Bayern prowadzi dwa do zera i chyba już tutaj się nic nie wydarzy. Poleciały jeszcze zmiany, ale to jest koniec. Bayern Monachium wygrywa dwa do zera to starcie. No i melduje się z trzema punktami. Po czterech kolejkach możemy zwrócić uwagę na klasyfikację strzelców. Tutaj na prowadzeniu oczywiście Kun Aguero razem z Viniciusem Juniorem, którzy trafili po, po dwa razy. Tutaj też deklasacja zawodników z Realu, bo aż cztery gole trafili w tej pierwszej kolejce. Jeśli chodzi o asysty, to Benzema, Modric, Diane i Vinicius Junior. Tutaj także Real Madryt na czele. No zobaczymy, jak to będzie się miało dalej w następnych kolejkach. Czyste konta Neuer, Courtois i Ederson z Manchesteru City. Przechodzimy już na stadion, stadion Crvena Zvezda, pięćdziesiąt pięć tysięcy miejsc, miejsc. Przez wiele lat to był to największy stadion na Bałkanach, mieszczący, uwaga, dziewięćdziesiąt pięć tysięcy ludzi. Jak potoczy się to spotkanie? Trafia Hassan już dla Olympiakosu i zaraz szybka odpowiedź Chorawy. jeden do jednego na stadionie Crveny Zvezdy i mamy dwa do jednego dla Olympiakosu, ale huśtawka nastrojów tutaj, proszę Państwa. Podence trafia, mamy dwa do jednego. Zobaczmy, co stanie się dalej. Oczywiście Budżet i zaraz Vukovic, ależ tu jest niesamowity, niesamowity mecz emocjonujący. trzy do dwóch. Olympiakos wygrywa ten mecz po tej wahani, po tej wa y, mieszance nastrojów, po tej karuzeli nastrojów. Y, oczywiście Pilzno zastępuje tutaj nas, u nas Crvenę Zvezdę, ale mamy trzy do dwóch dla Olympiakosu. E, przechodzimy na Bay Arena, który został wybudowany w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku. Ma podgrzewaną murawę, trzydzieści tysięcy miejsc. Jest to taki mały, klimatyczny stadion jak na warunki Bundesligi, a przyjechał na ten stadion wielki Juventus. Wielki Juventus, Cristiano Ronaldo na czele, proszę Państwa, do pomocy z Mandzukiciem i Dybalą w ataku. No i zobaczmy, trzydzieści minut za nami i trafia Joao Cancelo w trzydziestej pierwszej minucie, ale Bailey odpowiada osiem minut później, mamy jeden do jednego. Ależ emocje w Leverkusen, cały czas fani dopingują swój zespół. Yy, zobaczmy, co potoczy się dalej, ależ tutaj Paulo Dybala w siedemdziesiątej pierwszej minucie, dwa do jednego Juventus, no ledwo, ale ledwo, ale wygrywa yy, z Bayerem dwa do jednego. No i jesteśmy już w Moskwie i tutaj jeszcze jeden polski akcent w tej kolejce. Otóż Grzegorz Krychowiak pojawi się oczywiście w pierwszej jedenastce. Jesteśmy na stadionie Lokomotivu, który z, kosztował zaledwie trzydzieści milionów dolarów z takich ciekawostek.
E, dwadzieścia osiem tysięcy miejsc na tym stadionie. <clears throat> No i zobaczmy. E, pierwsze piętnaście minut, nic tutaj się nie dzieje z żółtą kart-, kartką Howells. E, trzydzieści minut za nami, pół godziny tego meczu. Mm, zobaczmy. No i Griezmann z rzutu karnego po faulu w polu karnym trafia na jeden do zera. E, czy coś tutaj jeszcze się wydarzy? Saul z żółtą kartką, mamy zmianę. E, Morata schodzi. E, już końcówka tego spotkania. Zobaczmy, czy, czy jeszcze coś się wydarzy. Jeszcze Kalinić podwyższa na dwa do zera. No i Atletico wygrywa z Lokomotivem dwa do zera. Proszę Państwa, jesteśmy na Donbas Arena. Jest to jeden z najnowocześniejszych obiektów piłkarskich w Europie Wschodniej. Kosztował trzysta milionów dolarów, pięćdziesiąt dwa tysiące miejsc na stadionie. Piękny doping yy, dla zawodników z Ukrainy, którzy podejmują dzisiaj Atalantę włoską. I już Moraes dla Szachtaru, ależ mamy niesamowitą y, fetę na stadionie, jeden do zera. Y, Szachtar Donieck prowadzi w tym spotkaniu, ależ tam naprawdę niesamowity doping słyszymy. Y, no i zobaczmy, jeszcze Ilicic teraz jeden do jednego Atalanta. Y, mamy wyrównanie, no Ilicic niedawno nas poskromił, Słoweniec. Y, no i zobaczymy końcówka tego meczu, to jest koniec. No i słuchajcie, jesteśmy po pierwszej, po połowie pierwszej kolejki, możemy powiedzieć. Następną część zostawimy sobie na inny odcinek. Rzućmy wzrokiem na statystyki zawodników. Tutaj nic się nie zmieniło. Kun Aguero i Vinicius Junior po dwie bramki w pierwszym meczu. Za chwilę przejdziemy do asystentów. Tutaj doszedł Gomez, mamy Benzemę, Modricia, Griezmanna, Fortunisa, Burzet, Diane, Podence i Vinicius Junior, czyste konta, Neuer, Courtois i Oblak dołączył do trójki jeszcze z Edersonem. Żółte kartki, oczywiście Ramos, bo jak żeby inaczej, Sergio Ramos zawsze z czerwoną kartką, z żółtą kartką, no i Laporte z czerwienią, jak na razie jedną w tym, po tej połowie meczów. No i słuchajcie, to by było na tyle, ale rzucimy jeszcze może, rzucimy jeszcze okiem na y, grupy. Grupa A, tak wy, wygląda po pierwszej kolejce spotkań. Real Madryt na czele z trzema punktami, P S G Galatasaray po jednym punkcie podzielili się, y, no i Klub Bryż jak na razie bez żadnej zdobyczy punktowej. Grupa B to oczywiście Bayern oraz Olympiakos ze zwycięstwami trzy dwa Olympiakos, dwa do zera Bayern z Tottenhamem i Victoria, przepraszam, nie Victoria Pilzno, tylko Crvena Zvezda i Tottenham bez punktów jak na razie. Grupa C to Manchester City po pięknej wygranej trzy do zera w Zagrzebiu, Atalanta po jednym punkcie, Szachtar Donieck jeden punkt, no i Dynamo Zagrzeb oczywiście zero. Grupa D to Atletico Madryt oraz Juventus, tutaj bez niespodzianek na czele z trzema punktami, po dwa do zera Atletico, dwa do jednego Juventus, no i Bayern oraz Lokomotiv Moskwa Grzesia Krychowiaka, jak na razie bez żadnej zdobyczy punktowej. Słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Piszcie w komentarzach, co poprawić, co zmienić ewentualnie w tej serii, czy, czy, czy coś, macie jakieś sugestie, piszcie w komentarzach.
Yy, no i co? Zajmuje to naprawdę dużo dosyć czasu, żeby to wszystko zmontować, ale mi się to osobiście bardzo podoba, taka seria. Ten odcinek był taki, można powiedzieć, informacyjno-kontentowy, bym go nazwał, yy, ale to chyba na tyle w tym odcinku. Yy, no i zobaczymy. Czekajcie na następny odcinek, który pojawi się też niedługo. Yy, ten niestety nie pojawił się w poniedziałek, bo nie zdążyłem tego zrobić, tu wyjątkowo będzie wtorek. Nie wiem, czy jutro też będzie odcinek, czy w czwartek, ale to na tyle. Dzięki, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, yy, piszcie komentarze, wbijajcie też na mój fanpage, bo tam będę się starał z wami komunikować w jakiś sposób, tam będzie łatwiej się komunikować. Dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się, siemanko.